Ja myślę, że Gmeł wciąż jest całkiem zielony.
<laughs> Dobra. Lecimy. Aha. Łatwo.
Kurwa, co jest?
Gmeł, co pojechał wszystkich.
O kurwa, Dawidek też za piętnaście minut może będzie.
O, zajebiście.
Gmerek pierwszy we mnie, kurna, wleciał, rąbany.
Ja nie widziałem żadnych zwłok.
No, <laughs> jeden był...
Ja widziałem swoje.
<laughs>
Ja też robiłam swoje.
Kacper, Kacper był na dole, ja tam chyba z pół minuty kampiłem przy tym ciele. Idę na górę, o, Jan.
Nikogo nie było.
I patrzę, o, Janek. I patrzę, o, wy dwaj. To sobie idę, idę na górę i schodzę na dół. I do Patrycji.
A ja coś mi zaczęło śmiecić i zaczęłam spierdalać, ale ten mi dał rady.
Ej, proponuję dodać jedną rolę.
Jaką?
Jaką?
Jest to celebryta i jedna osoba jest, jest to jedna osoba jest celebrytą, jak ona zginie, to wszyscy gracze są o tym poinformowani.
A, ja znam tą rolę.
Ale to jest jakiś tryb gry, czy co?
O, no, spoko.
Nie, to
Nie.
Nie, to jest dalej to samo.
jest, to jest dodatkowa, dodatkowa rola, tak jak masz mordercę, to będzie jedna osoba celebrytą.
Sam rolę już znam. Że będzie dźwięk po prostu, że zginął.
I na przykład jak ja bym był celebrytą, a ty mordercą, jak mnie zabijesz, to reszta graczy będzie o tym wiedzieć.
Aha, dobra, rozumiem, rozumiem, dobra.
Od razu.
I na przykład jak ja będę obok Janka, to będzie wiadomo, że to nie ten, że to nie on.
Hmm.
A to ty ogólnie wybierasz tryb gry, tak?
Tak, ja jestem y, adminem.
A to też mi... Bo to jest pomiędzy nami, tak? Te, te celebryta, tak? To nie jest w grze.
Yy, nie, to ogólnie jest w grze.
Aha, dobra. A.
Nie wiesz, kto jest celebrytą.
Aha, bo to też mi się ten...
Wreszcie znalazłem ten drugi teleporter.
Czy to był, to był przycisk?
Tak.
Tak, ja, bo znalazłam zwłoki.
A gdzie były? <clears throat>
No tam właśnie, gdzie ten, gdzie ja szłam. Ale wyszedł tam Gmerek, więc podejrzewam, że Gmerek go zajebał.
Tak.
Okej, to Gmeru.
Ja też bym powiedział, że tak, Marek.
Ha, ha, ha. Teraz to nie ja, bo nie mogę być dwa razy pod rząd, a dwa zadania robiłem.
Możesz, Patryk był trzy razy.
Może, no właśnie.
Zadania robiłem.
Wie.
Czyli Gmerek.
Morderca też może robić zadania.
Tak, bo jak ja, jak ja przyszłam, to był Kacper i później wszedł Gmerek.
Ech.
I...
Słaba wymówka, słaba wymówka, Gmerek.
Chuj mi się... Chuj, chuj mi się spodobał argument. Zwłoki były tam, gdzie szłam.
A ja, a ja tak patrzę, o. trzy, dwa, jeden, idę, idę do Patrycji. I tak słyszę, o.
Dobra.
Ha, ha, ha.
Kurde, nie spodziewałem się was dwóch akurat.
To sobie, to sobie byłem celebrytą.
Kurwa. Zwłoki były tam, gdzie szłam.
No bo akurat, no bo Kacper poszedł w dół, nie, ktoś poszedł w dół, ktoś tam został, a ja ten, a ja poszłam w tamtą stronę sobie i ja patrzę, o, leży kaczusia bez główki.
I hump. Jak to jest być bez głowy, Patryk? Też bym tak chciał.
<laughs> Chcesz? Okej.
Ej, fajne, podoba mi się ta gra.
Dawać, dawać.
Fajna jest. A jeszcze jak jest więcej osób, to w ogóle.
Tak, bo można pogadać i tak dalej.
A właśnie, jeśli chodzi o tego celebrytę, to ktoś ma jakby wypisane konkretnie jaki celebryta, czy po prostu obojętnie kto?
Po prostu piszę, że celebryta jest.
Nie, możesz być, możesz być Arianą Grande, jak chcesz.
Czy youtuber też zalicza się jako celebryta?
Jezus Maria.
Żeby tak.
Proszę się ze mnie nie śmiać.
Właśnie, Patryk.
Ja się nie śmieję.
O kurwa, co jest?
Dobra, Kac, Kacper czy Patryk?
Ja obstawiam Gmerka.
Ja ni- nikogo nie widziałem, tak, od razu. Trzeci raz. Zajebiście.
Nie zdziwiłbym się.
Kurwa, nie wiem, bo z jednej strony Gmerek mógłby obwiniać mnie lub Kacpra, żeby z siebie jakby zdjąć z siebie podejrzenia, a Kacper może obwiniać Gmerka, <laughs> bo jest impostorem. Kurwa.
Nie wiem.
Ech, nie wiem, nie wiem na kogo. Kto gdzie był?
Ja walę w Gmerka klasycznie.
O tak. Ej, na kogo głosowaliście?
Tak Gmerka.
Na ciebie.
No to przegraliście.
Kacper, ty byłeś?
Nie.
Chcę tylko powiedzieć, że podczas jednych, podczas jednych z moich zadań dzwoniłem do twojej żony, powiedziałem jej, że ja za nią tęsknię, a ona po powiedziała mi, że chciałaby powiedzieć to samo.
Ja jestem celebrytą. O, Gmeru.
Ej, właśnie. Gmeruś, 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 ja się spytam ciebie.
Aha.
Ty widziałeś, kto jest celebrytą, czy nie?
Nie. Nie.
Bo tego nie wiedziałem.
Nie, ja Kacpra nie widziałem w ogóle właśnie.
Ej, ale śmiesznie właśnie ten, że ja jestem duszkiem i mogę sobie chodzić.
Tak, i wtedy nadal możesz robić zadanie.
Tak? Naprawdę?
Tak.
Tak, tak, tak. To i wtedy pomagasz drużynie.
Ale beka.
I nawet jak jesteś zabita, to możesz pomagać reszcie załogi wygrać.
Ale beka. Nie, ale ja przepraszam, ja muszę ten... Ja nie mogę dawać reakcji.
Ja, ja...
Ale ja tak ciebie, ja tak patrzę, o! I Patryk sobie ucieka.
Ja dalej kurwa płaczę.
No bo ja już czułam, ja już czułam, kurde.
Ale celowo poszedłem przy twoich oczach robić zadania i do ciebie idę.
<laughs> Ale tak wiesz, zeszłam na dół i patrzę, o, Janek też jest duszkiem.
Nie wiem, ja się popytałem dosłownie.
A ty mnie widzisz, jak jestem duszkiem też?
Tak.
Nie, nie. W sensie jak jest... Je, martwi gracze siebie widzą, ale żywi gracze nie widzą martwych.
Tak.
No tak, ale jak Janusz też był martwy, to czy mnie widział?
Tak.
Tak.
A,
Też zauważyłem, że jak jesteś martwa i klikniesz R.
słabo cię słychać.
Aha, no jak zwykle. Jak jesteś martwa i klikniesz R, to możesz sobie spektatować kogoś, że jakby jesteś w nim. Nie, nie wiem, jak to tłumaczyć.
Mm.
Zobaczyć, co robi ten gracz akurat.
Tak, tak, bo ja też właśnie ja też zauważyłam, że coś takiego tam.
No nie, po prostu masz kamerę na niego zlokowaną.
O kurwa, ile jest map? Jest y, jedenaście map.
No jest tutaj dużo map.
Nie wiem.
Ale beka.
Nie wyszło teraz. <clears throat>
Bojowe zadanie, Odetka i kibel. <laughs>
O kurwa.
Generalnie widziałem lisicę obok, Patrycję, także takie moje pierwsze podejrzenie.
O kur...
Ale ja też widziałam Janusza.
No Janusz był za mną teoretycznie, więc...
Ja grałem... Ja grałem w Pacmana.
<laughs> Jak Pacmana.
No normalnie. Kazali mi zjeść chleb, a potem duszki.
To co, Patrycja jest, Patrycja jest chyba najbardziej sus.
A potem...
No.
Dlaczego? <laughs>
A ja skipnę. Aha. A co jeżeli to jest Kacper? O kurwa! Nie, nie palcie Patrycji, halo!
Nie.
O, wygraliśmy.
O, dobrze.
Ach, ach, ta zemsta. <clears throat> Ja tam zna...
Bo ja walczyłam, bo ja walczyłam z jakimś telefonem, kurde.
Ja też walczyłem z telefonem wcześniej.
Jakiś tutaj... I ja nie wiedziałam, co ja mam zrobić z tym telefonem.
A ja wygrałem w Pacmana, ale na początku nie byłem pewien.
Bo tam tylko był mikrofon i ten.